Każdy z nas posiada bronie, którymi zabija nam się najłatwiej, przy których spędziliśmy najwięcej czasu lub którymi granie sprawia nam po prostu najwięcej frajdy. W tym filmie chcę wam pokazać moje ulubione snajperki. Czy są to najlepsze bronie w Battlefield 4? Nie wiem, <laughs> słuchajcie, ponieważ kryterium wyboru snajperek w Battlefield 4 jest trochę indywidualne i każdemu z nas z wielu powodów może przypaść do gustu zupełnie inna broń. Jednak wszystkie snajperki, które pokazałem w tym filmie, w pewien sposób wyróżniają się w takich technicznych aspektach na tle swoich snajperskich rywali. A moją zdecydowanie top 1 ulubioną ze wszystkich snajperek jest właśnie ta, którą widzicie w tym momencie na ekranie, czyli Scout Elite. Posiada jednak ona swoje spore wady, o których powiem wam już za chwilę. Używam jej najczęściej na wszystkich takich niewielkich, ciasnych mapach typu Team Deathmatch, Dominacja, gdzie musimy sobie radzić z samą piechotą, której jest bardzo dużo, przy której musimy dosyć często oddawać dużo strzałów. Walka jest dynamiczna i nie ma tutaj zbyt wiele czasu na przeładowywanie naszej broni, na czekanie, aż będziemy mogli wystrzelić kolejny pocisk. I tutaj objawia się pierwszy bardzo duży plus Scout Elite, ponieważ posiada ona największy RPM wśród naszych dostępnych bolt action snajperek, czyli jest to 63 rounds per minute jej rate of fire oraz ma 640 metrów na sekundę, tą taką prędkość poruszania się kul, co sprawia, że musimy kolejne strzały oddawać jeden po drugim bardzo szybko oraz nasze kule lecą dosyć szybko, czyli dzięki temu nawet jeśli ktoś się porusza, biegnie, to nie musimy jakoś bardzo wiele wyprzedzać celownikiem naszą przyszłą ofiarę, żeby ją zabić, bo jesteśmy przekonani, że nasza kula dosyć szybko doleci tam, gdzie chcielibyśmy właśnie, żeby trafiła naszych przeciwników. Ale tutaj objawiają się już pierwsze dwa zdecydowane minusy Scout Elite, ponieważ mamy duże opadanie kul, 15 metrów na sekundę kwadrat. Wiele osób tego nie lubi, ale ja powiem wam szczerze, że lubię radzić sobie z tym, w cudzysłowie, problemem, ponieważ wtedy czuję, że ta snajperka jest taka bardziej naturalna. Muszę na dalsze odległości trochę podnieść mój celownik wyżej ponad głowę, bo wiem, że ta moja kula bardziej opadnie, co naprawdę sprawia mi nawet całkiem niezłą frajdę i wydaje mi się to takie granie tą snajperką bardziej dzięki temu naturalne. A tutaj objawia się również niesamowicie duży plus tej broni, ten headshot na tak dużą odległość ze strzału z biodra to naprawdę ogromna rzadkość i ta snajperka również wraz jeszcze z jedną inną posiada najlepsze statystyki, jeśli chodzi o takie strzały z biodra. Najmniej wtedy nasz pocisk tak jak gdyby z automatu ucieka obok naszego celu. Również drugi minus tej broni to jej dosyć kiepski model obrażeń. Jeśli strzelamy na większą odległość, ponad 100 metrów około, to niestety nie zabijemy przeciwników jednym strzałem w głowę, nadal zostanie mu trochę punktów życia, dlatego nie polecam tej mapy na jakieś większe mapy, gdzie musimy sobie radzić z dużo większymi odległościami, jednak na wszelkie tryby właśnie dominacji, team deathmatchu, to śmiało ta odległość około kilkudziesięciu metrów wystarcza, żeby zabić wszystkich naszych przeciwników i naprawdę te niesamowicie dokładne strzały z biodra bardzo często przydają się podczas normalnej gry. 6 nabojów w magazynku. Dużo, mało? Wielu z was może powiedzieć, dlaczego mam używać 6 nabojów w magazynku, skoro inne snajperki mają ich 11 i bardzo często będę mógł dać więcej przeciwników, zabić dzięki temu większą ilość graczy, ale powiedzmy tak sobie szczerze, czy często mamy do czynienia z jakąś dużo większą grupą nacierających przeciwników niż 6, a dla mnie liczę się, wystarczy naprawdę 6 tych strzałów, a 6 celnych strzałów, 6 kolejnych fragów i jak najbardziej mi w zdecydowanej większości sytuacji te 6 naboi wystarcza, a jeśli bym chciał radzić sobie z dużo większą grupą przeciwników, to wybrałbym po prostu inną snajperkę. Jednak w przypadku Scout Elite, jeśli być może nie czujecie się jakoś pewnie w tym momencie ze swoją celnością, jeśli wiecie, że będziecie dużo strzałów nie trafiać, to być może nie jest to w tym momencie snajperka dla was. Jeśli jednak wiecie, że będziecie strzelać celnie i zazwyczaj zawsze w headshoty, to jak najbardziej śmiało możecie ją wybierać i te plusy w postaci szybko lecących kul, bardzo częstych oddawanych strzałów naprawdę wam się dosyć szybko spłacą. Kolejną snajperką, którą chcę wam dzisiaj pokazać, to CS5. Snajperka, którą dostaliśmy w dodatku zęby smoka i tutaj również jest ona dosyć podobna do Scout Elite. Nie wiem, czy po prostu kieruję się takimi pewnymi rzeczami i lubię grać po prostu dynamicznie snajperem i zależy mi na możliwym szybkim oddawaniu strzałów, ponieważ ma ona równie tak duży RPM jak Scout Elite, czyli 63. Są wszelkie inne właśnie snajperki Bolt Action w Battlefield 4 mają tę wartość niższą. Ale tutaj mamy również pierwszy ogromny minus tej broni. Bardzo niska prędkość kul. 400 metrów na sekundę, co oznacza, że na dużo większej odległości musicie naprawdę uwzględnić to, że ktoś biegnie, że on się porusza, że ten nasz pocisk będzie ileś tam czasu leciał i przez to bardzo często na te dalsze odległości nie będziecie trafiać. Kiedy w takim razie używam najczęściej tej snajperki? W trybach rush. Naprawdę sprawdza się niesamowicie dobrze. Dlaczego? Mamy tutaj taką walkę liniową. My tutaj nacieramy na dwa M-komy, oni ich bronią. Najczęściej tych tras, przez które możemy przejść, jest kilka i w tym momencie śmiało możemy się ustawić w kilku miejscach, gdzie taka walka jest zdecydowanie na wprost, tylko do przodu, do tyłu. Nie musimy uwzględniać tego, że ktoś biegnie na bok i dzięki temu ta niska prędkość naszych kul nie będzie nam sprawiała zbyt dużego problemu. Opadanie pocisku mamy 9,81 metrów na sekundę kwadrat, czyli takie standardowe, które posiada większość snajperek. Mamy niezły model obrażeń, minimalne obrażenie to jest 59, czyli zawsze przy strzale w głowę zabijemy kogoś jednym strzałem. Mamy 11 naboi w magazynku, co właśnie już przy trybie rush może mieć różnicę. Jeśli jakiegoś pocisku nie trafimy, a widzimy dużą grupę nacierających przeciwników, co przy serwerach z 64 graczami w trybie rush naprawdę całkiem często się może zdarzać, to tutaj te 11 naboi jak najbardziej może nam się szybko przydać. Oprócz tego również jak Scout Elite ta broń posiada świetne statystyki przy strzałach z biodra, także jeśli ktoś się przypadkowo zbliży na zbyt bliską odległość i będziemy mogli sobie jakoś szybko zmienić na pistolet i inaczej poradzić, to również śmiało możemy strzelić z biodra i mamy dosyć dużą pewność, że na pewno trafimy przeciwników. Jeśli chodzi o lunety, w przypadku Scout Elite wybierałem tą lunetę z sześciokrotnym powiększeniem. Chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego bardzo przydawało się na bliższe odległości, jednak te wszystkie mniejsze celowniki już były dla mnie ze zbyt małym powiększeniem i takie strzelanie headshotów na trochę dalsze odległości było trochę niewygodne i sprawiało czasem większy kłopot. Jeśli chodzi o CS5, tutaj zazwyczaj używałem celownika z 7 lub 8-krotnym powiększeniem, bo na te większe odległości, które już zdarzają się w tym trybie, chciałem być jednak mimo wszystko dokładniejszy. I ostatnią, nie, nie ostatnią, trzecią snajperką, którą chcę wam pokazać w tym filmie, to SRR-61. Myślę, że wielu z was o tej snajperce słyszało. Jest to, myślę, wydaje mi się, w tym momencie najczęściej używana ze wszystkich snajperek. I jej największym plusem jest bardzo małe opadanie kul. Mamy 6 metrów na sekundę kwadrat, co oznacza, że na bardzo dalekich odległościach nie musimy zbytnio przejmować się naszym bullet dropem, nie musimy się przejmować tym, żeby celować jakoś dużo wyżej przeciwnika, co na trybach dużego podboju, gdzie również właśnie od czasu do czasu chcę sobie pograć snajperem na jakieś dużo dalsze odległości, bardzo się być może przydawać i dzięki temu, jeśli sobie wyzerujecie snajperkę na odpowiednią odległość, to musicie brać naprawdę niewielką poprawkę na strzał w głowę, żeby ten wasz strzał był celny. Przy tej snajperce naprawdę niesamowicie przydaje mi się ten dalmierz, jeśli to chyba jakoś tak było przetłumaczone w Battlefield 4, dzięki któremu, jeśli właśnie włączę powiększenie, to mam obok napisaną liczbę, ile metrów mam do tego tutaj celu w tym miejscu, dzięki temu mogę ją sobie fajnie ustawić na odpowiednią odległość minimalną, wziąć poprawkę na to, że będzie jakiś tam minimalny opad tych kul i naprawdę na tryby dużego podboju, jeśli strzelamy do kogoś bardzo daleko, na kilkaset metrów, tą snajperką gra się naprawdę niesamowicie dobrze. Jednak ma oczywiście ona inne swoje minusy, jeśli chcemy wyrównać ten jej właśnie dosyć dobry plus tej małego opadania kul, czyli mamy 40 RPM, najniższy spośród wszystkich snajperek, najwolniej tutaj, jeśli chodzi o tę broń, możemy oddawać strzały. 8 naboi w magazynku w zupełności najczęściej wystarcza. I również dwie inne bronie, które mogę wam polecić, których używam rzadziej, jednak jak najbardziej śmiało one trzymają poziom, to jest na przykład M40A5, bardzo podobna broń do CS5, jeśli czujecie, że te pociski lecą trochę za wolno i bardzo często nie trafiacie w poruszający się cel, to śmiało możecie z niej skorzystać. I również snajperkę, którą używałem bardzo często kiedyś, to jest GOL Magnum, ma świetne statystyki naprawdę pod wieloma względami, jednak w tym momencie ma ona 51 RPM, kiedyś miała 60 kilka, nie pamiętam w tej chwili, jednak po ostatnim wrześniowym patchu została mocno znerfiona, ale jest to, wydaje mi się, taka snajperka najbardziej zróżnicowana ze wszystkich, także jeśli nie chcielibyście zbyt często zmieniać broni, a mieć broń dobrą na Team Deathmatch, dobrą na Rush, dobrą na duży podbój, czy na jakikolwiek inny tryb, w którym aktualnie gracie, to ona dobrze się spisze do każdego z nich. I to na tyle w tym filmie, dajcie mi znać, jakie są wasze ulubione snajperki. Trzymajcie się, cześć! Widzimy się w kolejnym filmie.